Dzień dobry. Tutaj przesyłam, jak wygląda rosół, um, który jest w końcu po trzech dniach absolutnej głodówki o samej wodzie. I proszę, zobaczcie, jaki jest tłuściutki. Już tutaj zostało mięso oddzielone od e, kości, e, a rosół został ugotowany e, na mm, kurze, niosce, która sobie biegała wolno na farmie i bezpośrednio z tej farmy została zakupiona. Także absolutnie kurka bez żadnych antybiotyków, bez niczego, taka radosna, chodząca sobie, żywiąca się trawą i robakami. Rosół był gotowany przez pięć i pół godziny, także ma w sobie mnóstwo, mnóstwo kolagenu, <laughs> dlatego jest taki tłusty, bo się wygotowało wszystko, co tylko mogło. No i jest pyszny, mimo że ugotowany wyłącznie na soli i listkach laurowych. Buziaki.